W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku komuniści nie pozwolili przyjechać do Polski papieżowi Pawłowi szóstemu w związku z tysiącleciem chrztu Polski. dziewiętnaście, trzynaście lat później opatrzność wynagrodziła Polakom tę zniewagę i przyjechał papież, na dodatek ich rodak. Stała się rzecz właściwie trudna do wyobrażenia. W państwie, w którym władza komunistyczna budo-, starała się budować ustrój bez Boga, na placach, gdzie papież miał celebrować msze święte, wyrosły ołtarze z krzyżami i tam gromadziły się tłumy ludzi. A w tych miastach, gdzie akurat nie było papieża, ulice pustoszały, bardziej chyba niż podczas Mistrzostw Świata w piłce nożnej. A takim symbolem była msza na Placu Zwycięstwa w Warszawie, placu, kiedy, który kiedyś był jak gdyby miejscem, symbolem dominacji rosyjskiej, również niemieckiej, przemianowanej na plac Adolfa Hitlera. A jeszcze wcześniej, w czasach zaborów, wyrosła tam olbrzymia cerkiew pod wezwaniem świętego Aleksandra Newskiego, która miała być symbolem panowania rosyjskiego po wieczne czasy. I dokładnie w tym miejscu, gdzie była ta cerkiew zburzona później po, po, po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, stanął ołtarz, przy którym papież odprawił mszę świętą i wypowiedział te słynne słowa: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. To było coś niepowtarzalnego, trudnego do opisania. Olbrzymi entuzjazm ludzi, którzy tłumnie wylegli na ulicę, spontanicznie reagowali na słowa papieża, nieraz bili brawo przez parę minut. Hasła propagandy komunistycznej konkurowały z hasłami wypisywanymi bardzo często przez młodych ludzi. W Warszawie widniało takie hasło: Polska Ludowa ma trzydzieści pięć lat, a studenci dopisali: a Polska ma ponad tysiąc lat. Na jednym z akademików był taki transparent z napisem: niech żyje Pan Bóg. Po pielgrzymce komentatorzy zagraniczni Prorokowali, wieszczyli, że to jest początek końca ustroju komunistycznego w Polsce. Ukazywały się takie teksty z tytułami w rodzaju dziewięć dni, które wstrząsnęły Polską i światem. I rzeczywiście tak się stało, ponieważ ten apel Ojca Świętego o odnowę oblicze, o odnowę, o odnowienie oblicza ziemi, on się spełnił. Pomogli mu również Polacy, który, którzy wzięli sobie te słowa papieża do serca i w następnym roku dokonały się zmiany społeczno-polityczne, czego wyrazem były strajki i powstanie ruchu społecznego o nazwie Solidarność, do którego przystąpiła, do, do którego przystąpiło dziesięć milionów Polaków.